Hej, jesteśmy w drodze nad Solinę. Mieliśmy jechać do Mielna, ale tam pogoda się trochę skiełbasiła i wybraliśmy Jezioro Solińskie. Na razie na stacji benzynowej mamy krótką, krótką pauzę. Tu mamy ławeczkę, zjemy jakąś kolacyjkę, bo chłopaki są już troszeczkę marudni. No i pójdą spać, a my dalej będziemy jechali. Przyjedziemy pewnie przed północą, gdzieś się kimniemy i, i rano wjedziemy na kemping. Zobaczcie, jaka fajna myjnia. Tu by się przyczepkę myło fajnie.
Co? Co? Jak oni?
Idziecie, chłopaki?
Ja nie mogę tak sobie normalnie przejść.
My wstaliśmy rano. E, mamy dwadzieścia kilometrów do kempingu Jawor. Spaliśmy na Orlenie, na stacji benzynowej. Nawet było, było spokojnie. Spaliśmy tutaj tak. Tu mamy biedroneczkę. No i tu jest stacja, przy takiej cysternie spaliśmy. Kuba, Kubuś, chodź tu, chodź, tam nie chodź, nie chodź. Staliśmy tutaj, tu już chłopaki się bawią. Oczywiście mega atrakcja, bo cysterna stoi koło nas. <clears throat> No, będziemy się zbierać za niedługo i jechać. Tak jak mówiłem, mamy dwadzieścia kilometrów do kempingu Jawor w Solinie. Mieliśmy jechać nad morze, ale nad morzem ma padać od niedzieli do czwartku, więc szkoda pogody. Tutaj ma być ładnie, to zdecydowaliśmy się na Solinę. Tym bardziej, że nigdy tutaj nie byliśmy i chcemy zobaczyć, jak tam jest. Podobno pięknie. Nie, Kuba? Kubek. Kubek.
Co?
Co?
Co, my jedziemy do Sarbinowa na morze?
<laughs> Nie, nie, jedziemy nad Solinę, takie jezioro. Siema, my właśnie wróciliśmy. Byliśmy się pokąpać w jeziorku. Woda zimna, kamyczki, ale rzeźko. Co, teraz idziemy na zaporę zobaczyć, co tam ciekawego w trawie piszczy. Stoimy tak. Tu moja małżonka kochana. Tam Michał, chłopaki. Tu mamy autko, tu mamy przyczepkę, stoimy tak. A mamy widok na jeziorko Solińskie.
Ktoś dronem lata u góry. Tak. No i co, jeszcze też nie mamy markizy rozwiniętej, dopiero będziemy rozwijać. E, bo czekaliśmy, aż nam wyschną barzoły tutaj, bo rano było troszeczkę tak mokrawo. Ale już spoko wyschło, więc zaraz rozłożymy podłogę i, i markizkę będziemy rozwijać, nie? Hej, jest rano, troszeczkę pogoda się skiełbasiła. W nocy była burza. Jak widać, troszeczkę nas tutaj ach, przybagniło. Musieliśmy maty rozłożyć, bo troszeczkę zrobiło się bagno. Pranie.
Tak.
Pranie zrobione. Garki pozmywane. W taką pogodę będziemy się zbierać i pojedziemy do Polańczyka zobaczyć. Dobra, my przyjechaliśmy już do Polańczyka. Pogoda się wyklarowała. Zobaczcie, jakie niebo.
Bezchmurne.
Moje znalazłem, moje znalazłem, ale Kuby Janka nie znalazłem.
Dobra, Polańczyk zwiedzony. E, jedziemy teraz na jakiś punkt widokowy tutaj na Cyplu. Mamy kilometr do tego, no myślę, że za moment tam się pojawimy. Płacimy tylko za parking dwie godziny i... No i jedziemy.
Jedziemy właśnie na Cypel w Polańczyku. Jakiś tam punkt widokowy podobno jest, także zobaczymy.
Dobra, za osiemset metrów będziemy. I zobaczymy, czy uda nam się tam w ogóle gdzieś zaparkować, bo z tego co widzę, to tu z miejscami parkingowymi, parkingowymi to tak średnio najeżdża jest, no.
Powiedz to jeszcze raz.
Dobra, stoimy na parkingu. Jakiś parking taki przy jakichś bloczkach, przy, przy delikatesach.
Gminny.
E, tam mamy punkt widokowy. No i tam musimy iść, no ale najpierw idziemy do, do sklepu kupić coś do picia, bo bo suszy.
Gdzie jest punkt widokowy?
Tam jest gdzieś, tam o. Tam musimy zejść na dół i tam iść.
Tata, tata, a możemy pić jeszcze piwko?
Co? W życiu.
Tata, ale piwko, piwo ci jest najważniejsze.
Tatuś nie lubi piwka.
Lubi.
Nie lubię piwka.
Lubi.
A w życiu.
Lubi.
Michał, lubisz piwo?
No.
No. Dochodzimy już do punktu widokowego.
Ja chcę to spróbować.
Ja chcę mieć
No jakiś tam widok jest, tam jest Solina. Ale tu jest ludzi.
Wiesz, co to oznacza?
Tam jest punkt widokowy, a chłopaki tutaj co? Najlepsze to może być siłownia na świeżym powietrzu. Trenujemy na świeżym powietrzu. A to nie tak, to na przemian nogi, Michał.
Wiem.
To nie wiem.
Ćwiczę daleki skok.
No i dajesz, Kuba, no. Jakbyś biegł.
Patrz, Kuba.
Tak jak Michał robi. No.
Jest, ja chcę.
<laughs> Dobra, to jest za trudne, Kuba. Puść się.
O, to jest to.
<laughs> No i skacz, puść się, no. Ale Wojtek, no. Łap się tu. Jakbyś biegł. Teraz Wojtek na siłowni.
Tutaj sobie.
Zobaczcie. Kuba, chodź tu. Zobacz, ojej, cała dupka. Zobaczcie, tu się wpakował dziuba do wody. Cały z błotka.
Który tam zgubił papierek ze Skittlesów? Michał, podnieś ten papierek.
Ojejku. Cała koszulka. Zostaw go.
To on pojedzie teraz goły? Nie mamy żadnego koca, żeby go przykryć.
Ja tu wiadę autem.
Chodź tu, Kubuś.
Dupszko też.
Chodź tutaj, Kubusiu.
Nóżki. Aha.
No nie rób, chodź tutaj. Już, już ci to wszystko będę ściągać.
Mhm. Tak się zakończyło ćwiczenie od Dziubona. Dał nurka. Za zanurkował w błocie. Kubuś. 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 Kuba, zanurkowałeś w błocie? Tak? A gdzie? Gdzie? Tam, no. Tam. No dobra. I to będzie chyba tyle, jeżeli chodzi o punkt widokowy, nie? Dziuba już jest brudny. Tam jeszcze chłopaki ćwiczą.
Ja idę się pokręcić, nie to nie...
Aha. W sumie nie ma za dużo do pokazywania. Tam jeszcze rzut oka, rzut okiem na jeziorko. Uważajcie chłopaki, żebyście się gdzieś do błota nie wpakowali, bo wjechałem na górę, byłem po samochód, wjechałem na górę, no bo Kuba cały z błota. Żeby nie marzł, no to proszę, już siedzi gola w samochodzie. Agnieszka go zapina. No i co, jakoś tutaj zawrócimy. Wózek jeszcze spakuję do boksu. No i będziemy jechać. Proszę, dzisiaj kolacja na mieście. Wojtek z Kubą już tutaj mają Coca-Colę. Chłopaki mają stolik, obok na razie piją Sprite'a. Czekamy na pizzę.
Czekamy na pizzę i idziemy dalej gdzieś, nie wiem gdzie. W teren. A za oknem mamy, nie wiem czy będzie widać, ale jezioro Solińskie. Jest pizza, tam już Sprite'a rozlewają.
Daj Bartuś szklaneczkę, to ci naleję kolki jeszcze.
Wojtuś.
Ja tobie też naleję. Właśnie zjedliśmy sobie kolację. Pizza niezbyt dobra była, nie nasze smaki, ale brzuszki pełne, więc możemy iść z powrotem do przyczepki. O, faktycznie zamknęli.
O, salon gier zamknięty. Jakie? Ale nieszczęście. Ale nieszczęście. Oj. Hej, my właśnie wstaliśmy. Znaczy właśnie, jakieś piętnaście minut temu. Chłopaki już zjedli i poszli gdzieś tam na plac zabaw. No a my siedzimy, ja zrobiłem śniadanko, kawusię zrobiła żona. Tam chłopaki w środku, Agnieszka się jeszcze szykuje. No i siadamy, będziemy jedli. A zobaczcie, jakie niebo dzisiaj nad Soliną. Fajna pogoda się zapowiada. Bez chmurek. Fajna pogoda bez chmurek, także zjemy coś i pójdziemy się pokąpać.
Mamy jeszcze chwilkę i będziemy się zbierać do przyczepy. Pokąpaliśmy się, pogoda super dopisuje. No i co? Jakiś obiadek zjeść, no i nie wiem, co dalej będziemy robić.
Kto siedzi na mojej czapce?
Nikt tam leży twoja czapka.
Jesteś trup. Jesteś trup.
Dobra, no, to, to było fajne akurat.
No jeszcze chwilkę i będziemy szli do przyczepy, coś zjeść i, i zobaczymy potem.
Jakiś rejsik statkiem może.
Mama, mieliśmy coś kupić.
Może jakiś rejsik statkiem.
Coś może kupimy, zobaczymy.
A już Wojtkowi trzeba coś kupić.
Majna. Majna. To to nagraj.